A rolą inteligencji jest to, aby wskazywać kierunki pozostałej części społeczeństwa, czyli zachęcać ich do udziału w interesowaniu się polityką. I jedną zwrotkę naszej szlagierowej piosenki pozwolę sobie zaśpiewać.
Będzie występ, proszę Państwa.
Tam, gdzie jest nasza praca, tam, gdzie nasze miłości, tam, gdzie przyjaźnie i rodzina, i rodzinny dom, i rodzinny dom. Nie pozwól nigdy więcej okłamać swoich dzieci i mówić to, co mówi dzisiaj rząd. I mówić to, co mówi dzisiaj rząd. Ja nie chcę emigrować, ja pragnę żyć dziś tutaj.
Koniec czasu niestety. Niestety skończył nam się czas.
Dziękuję.
Jak widać, no brawa zasłużone, tak, oczywiście. <clears throat> Nie ma, nie ma przedstawiciela z nami Komitetu Wyborczego Zawsze Razem. Nie